Skończyła się historyczna wizyta Joe Bidena w Polsce i myślę, że każdy Polak przywitał fakt obecności pana prezydenta i słowa, które u nas zostały powiedziane, z wielką radością. Przede wszystkim liczyła się obecność. Joe Biden przyleciał do Polski, żeby podkreślić, że Polska jest częścią systemu Zachodu, że jesteśmy <clears throat> częścią NATO oczywiście i że na naszych granicach stoją wojska amerykańskie i w razie jakiegokolwiek ataku na Polskę Stany Zjednoczone będą w wojnie z agresorem. Padły bardzo mocne słowa w tym zakresie i myślę, że przemówienie Joe Bidena będzie z kategorii tych przemówień historycznych. Przedstawienie celu, jakim jest właściwie zniszczenie Putina i odbudowa, i celem jest odbudowa demokratycznej Rosji, to jest wielki plan, rozłożony oczywiście na lata i Joe Biden wyraźnie jako spadkobierca tradycji Kennedy'ego i innych wielkich prezydentów demokratycznych i nie tylko demokratycznych Stanów Zjednoczonych chce rozstrzygnąć konflikt z Rosją w najbliższych latach. Padły też bardzo mocne słowa w polskim kontekście. <clears throat> Przede wszystkim Joe Biden wymienił Lecha Wałęsę jako tego, który przyczynił się znacząco do tego, abyśmy my byli w tym świecie zachodnim. Nie wyobrażamy sobie nawet, ile zawdzięczamy tym ludziom, którzy Polskę wyzwolili z komunizmu i wspomniał tutaj też Joe Biden naszego papieża, od którego słów w ogóle zaczął swoje wystąpienie, który przecież też miał ogromne zasługi w obaleniu komunizmu. Ale wystąpienie, wspomnienie Lecha Wałęsy miało też swój polski wymiar. Ja przypomnę, że Lech Wałęsa jest od lat niszczony, poniewierany, plugawiony, prześladowany przez prokuraturę pisowską. Postawiono mu zarzuty. PiS chce go wsadzić do więzienia. Obwinia się o to, że był rzekomo agentem Służby Bezpieczeństwa. Wszystko to robią ci ludzie, którzy tak naprawdę z agentami SB byli za pan brat, jak pan Kaczyński. Już nie pamiętamy, ale przecież jeden z jego najbliższych współpracowników z spółki Srebrna to stwierdzony agent SB. To samo dotyczy pana Macierewicza, którego najbliższy współpracownik Robert Luśnia to stwierdzony przez sąd <clears throat> agent SB. I ci ludzie plugawią pamięć Wałęsy również w podręcznikach historycznych, <clears throat> w książkach do historii dla naszych dzieci. To wszystko jest tak podłe i tak głupie, że dzisiejsze słowa Bidena no, stanowiły pewną rekompensatę, myślę, za te pomówienia, rekompensatę, która będzie na pewno bardzo miła dla pana prezydenta Wałęsy i będzie stanowiła dla niego pociechę w tych trudnych latach prześladowań ze strony PiS. Największym przegranym wizyty Bidena <clears throat> jest oczywiście Jarosław Kaczyński. Z tego powodu, że Biden odmówił spotkania z nim. O ile jeszcze w czasach, w których Kaczyński był tylko szefem partii rządzącej, to mógł się nie spotykać z przywódcami. Można powiedzieć było, że jego absencja na spotkaniach wynika z tego, że nie pełni żadnej funkcji. Teraz o tyle teraz, kiedy jest wicepremierem do spraw bezpieczeństwa, czyli odpowiada za to, co było przedmiotem rozmów Bidena z prezydentem Dudą i ministrami rządu de facto Kaczyńskiego, brak jego obecności na tym spotkaniu, gdzie omawiano konkretne rzeczy dotyczące właśnie naszego bezpieczeństwa, jest, można powiedzieć, policzkiem w twarz dyktatora czy dyktatorka polskiego, takim policzkiem, którego dawno Kaczyński nie otrzymał. Autorem tego zdarzenia jest nie tylko Biden, ale też Andrzej Duda. Gdyby Andrzej Duda nie zdecydował się zagrać tej roli właśnie głównodowodzącego, gdyby nie zdecydował się na to, że spotka się z Bidenem i będzie go gościł bez obecności Kaczyńskiego, gdyby postawił tę sprawę na ostrzu noża, to pewnie Amerykanie jako pragmatycy by się na to zgodzili, bo dla nich Polska w tej chwili jest bardzo ważna. Ale Duda widocznie z lubością postanowił wykorzystać sytuację i tak, można powiedzieć, symbolicznie stanąć na czele obozu prawicy.
Bo to, że dzisiaj Amerykanie rozmawiają z Dudą i Duda jest witany przez wszystkich w tej chwili jako sojusznik amerykański i prezydent dużego kraju europejskiego, powoduje, że rola Jarosława Kaczyńskiego po prostu gwałtownie spada. Już nie jest przywódcą całego obozu polskiej prawicy. Próbował wczoraj w związku z tym wrzucić trochę piasku w tryby Andrzeja Dudy i zapowiedział, czy też oświadczył, że ma dowody na istnienie, że są rzekomo dowody na bombę w Tu-154 i że ktoś podłożył ładunek do tego samolotu i to spowodowało katastrofę. Próba przypomnienia chorych teorii Macierewicza, chorych teorii smoleńskich jest oczywistym dowodem bezradności przywódcy PiS. I nikt nie jest w stanie ludziom wytłumaczyć, że była jakaś bomba, skoro słychać na nagraniu, i to było upublicznione, że ludzie krzyczeli ze strachu w tym nieszczęśliwym momencie strasznej katastrofy, a żadnej bomby nie słychać na nagraniu. Tego typu dowody mają charakter przesądzający, jeżeli chodzi o to zdarzenie. Każdy może je ocenić. Reszta to są wszystko bajania i bajki. Warto też wspomnieć, że kontekst wizyty Bidena został zauważony bardzo mocno przez Rosjan. W czasie przemówienia Bidena i tuż przed nim leciały rakiety na Lwów. Właściwie po raz pierwszy było takie mocne bombardowanie. Ja uważam, że jedną z przyczyn jest to, że Putin zdał sobie sprawę, że żaden plan Orbana nie będzie już realizowany. Że w sytuacji, w której Amerykanie opanowali sytuację w Polsce poprzez prezydenta Dudę i mają manewrowość poprzez to, że Duda zaprasza ministrów na spotkanie z prezydentem, organizuje i gwarantuje dostawy broni. Polska jest hubem, gdzie się przeładowywuje broń. To nawet, że rząd polski sterowany przez Kaczyńskiego i Morawieckiego, który notabene też został upokorzony, bo jakie to rozmowy o dostawach broni bez premiera? Przecież to premier jest w Polsce rządzącym. Gdyby Morawiecki się postawił na twardo, to Duda nie ma żadnej mocy sprawczej, żeby cokolwiek kupić, cokolwiek dostarczyć, zagwarantować jakiekolwiek możliwości związane z transportem. To wszystko jest, to są wszystko kompetencje rządu, więc brak zaproszenia Morawieckiego na te rozmowy to był też policzek prosto w twarz jego, a przez niego w Kaczyńskiego. Poklepywanie przez chwilę Morawieckiego na Stadionie Narodowym gdzie prezydent Trzaskowski prezentował pomoc, jaką Ukraińcom udzielają Polacy i samorządy, no nie zmieni faktu, że nie uczestniczył w głównych rozmowach dotyczących spraw bezpieczeństwa Polski, czyli najważniejszych rozmowach, w jakich premier obowiązkowo powinien uczestniczyć. Tak więc sądzę, że Putin zorientował się, że jakiekolwiek sojusze z Orbanem mu już w tej chwili nie za bardzo cokolwiek dają. Że nawet jeżeli były jakieś nadzieje Putina na to, że Polska weźmie jakąś rolę w organizowaniu jakiejś misji natowskiej, która by podzieliła Zachód i stanowiła pewną podstawę do obaw ze strony Ukraińców, to wszystko to się nie spełni, bo w Polsce rządy Kaczyńskiemu wymknęły się z ręki i myślę, że należy się teraz spodziewać więcej na ataków na zachodnią Ukrainę, która dotychczas była oszczędzana, w moim przekonaniu dlatego, że takie były ustalenia Putina z Orbanem i o tym już mówiłem. No, ale może były jakieś inne przyczyny. Logika wskazuje na to, że tak należy podchodzić do braku w ogóle ataku na Ukrainę Zachodnią. Trzeba też pamiętać, że Biden dzisiaj podczas rozmów wspomniał o tym, co było przyczyną tego, że tak można powiedzieć Ameryka docenia Andrzeja Dudę. No, oczywiście było to weto wobec projektu ustawy, wobec ustawy przegłosowanej przez parlament, przez PiS, w której to ustawie nacjonalizowano TVN, czyli wprowadzano monopol de facto informacyjny rządu. Tutaj wspomniał o tym Biden, że ten pluralizm i kontrola rządu przez media jest niezwykle ważna. I to weto w kontrze do Jarosława Kaczyńskiego uczyniło Dudę akceptowalnym w Ameryce. I myślę, że to zostało bardzo jasno powiedziane. Na koniec chciałem powiedzieć, że dla mnie szczególnie smutna jest informacja o bombardowaniu Lwowa, który jest rodzinnym miastem mojej babci. Tam się urodziła, tam chodziła na Politechnikę, tam zginął jej brat w czasie wojny, jej bratowa w bombardowaniu. Znowu to miasto przeżywa bombardowania. Miasto, które zawsze miało waleczne serce i dzisiaj też pewnie Ukraińcy odpowiedzą na te bombardowania walecznością i myślę, że te porażki wojsk rosyjskich, które się zaczynają pojawiać, będą się pogłębiać i może w ciągu 2-3 tygodni jakoś ta sytuacja militarna na tyle się na Ukrainie poprawi, że będzie można myśleć albo o jakimś zawieszeniu broni, albo w ogóle o wycofaniu się Rosjan z Ukrainy. Mam taką głęboką nadzieję, że to też doprowadzi do obalenia Putina. Wczoraj modlił się o to Franciszek na Watykanie, zawierzając Rosję Najświętszej Maryi Pannie, co było taką prośbą przedstawioną przez Maryję w Fatimie. Mam nadzieję, że ta modlitwa wszystkich ludzi, którzy łączyli się z tym aktem, też pomoże, aby nastał pokój wreszcie i abyśmy się nie obawiali tego, o czym wczoraj mówił papież, czyli wojny jądrowej, która byłaby największym nieszczęściem dla ludzkości. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i chciałbym serdecznie prosić po raz kolejny o subskrypcję kanału. To mnie bardzo motywuje do nagrywania dalszych odcinków. Dziękuję uprzejmie.